Witajcie moi drodzy, z tej strony Wartax i w dzisiejszym odcinku zapraszam was na rozwiązanie quizu dotyczące całego uniwersum The Walking Dead, który stworzył jeden z y, użytkowników mojej grupy Horda The Walking Dead, którą oczywiście macie w opisie. Y, stworzył quiz Dawid. Serdecznie pozdrawiam. Oczywiście, jeśli chcecie rozwiązać quiz przede mną, to możecie zapauzować ten filmik. I w opisie macie link do grupy i link do całego quizu. Tak więc y, bardzo się cieszę, że jesteście aktywni na grupie i tworzycie takie rzeczy. I chciałbym jeszcze pozdrowić i podziękować Oli za ten fan art, który się właśnie teraz wyświetla, y, gdzie Ola, y, użytkownicy grupy, jak y, wiedzą czy też nie wiedzą, y, lubi wrzucać mnie do tego uniwersum, co jest bardzo, bardzo miłe i kochane z jej strony, więc też serdecznie pozdrawiam, też dziękuję za takiego arta, można powiedzieć, zrobionego, gdzie przedstawia mnie jako Negana, czyli jedną z moich ulubionych postaci. Tak, nie przechodziłem tego quizu, nie widziałem innych pytań. To jest pierwszy quiz, znaczy pierwsze pytanie nam się wyświetla. I jako że średnia mojej grupy po komentarzach sądząc jest czterdzieści na pięćdziesiąt punktów, więc jeśli będę miał poniżej czterdziestu punktów, to jest słabo, więc muszę mieć powyżej czterdziestu punktów jako osoba nagrywająca e, kanał w większości o tematyce The Walking Dead, jak i z gry, z komiksu i z serialu, tak? Więc powinienem y, być na bieżąco. Zobaczymy, jak się Dawid tutaj postarał. Y, jeśli chcecie takie quizy robić, to róbcie, ja z chęcią ponagrywam. I to było w ramach wstępu. Przechodzimy do naszego quizu. Pierwsze pytanie jest, w jakich okolicznościach ginie Theodore T-Dog Douglas? Yy, nie, nie, nie chcę się chwalić, ale yy, ostatni filmik, jaki wypuściłem, to właśnie o... Nie, ostatni filmik wypuściłem o y, szybkie fakty. Ale ostatnie Kim jest było poświęcone właśnie T-Dogowi, jedną z moich ulubionych postaci z pierwszych sezonów. W finale pierwszego sezonu poprzez wybuch Centrum Chorób. Nie. W połowie czwartego sezonu podczas strzelaniny z ludźmi, z ludźmi gubernatora. Też nie. W trzecim sezonie ratując w więzieniu Carol po ataku sztywnych i czwarte na początku szóstego sezonu podczas ataku wilków. W trzecim sezonu, w, sezon, w trzecim sezonie ratując w, Jezu! W trzecim sezonie, ratując w więzieniu Carol po ataku sztywnych oczywiście. Jak nazywa się aktor grający rolę Merla? Eee, ostatnio też to w ciekawostkach coś tam mnie tam zjechaliście, że nie umiem czytać e, nazwisk i imion po e, angielsku, więc e, nie będę tego czytał dla waszego dobra, ale odpowiedź numer jeden, jeszcze to pamiętam. Kto odnajduje Clementine podczas rozdzielenia z Christą podczas drugiego sezonu gry The Walking Dead? Carver i jego ludzie, Luke i Pete, Jane, Kenny z jego nową grupą. Oczywiście Luke i Pete. Luke jestem pewny, ale tamten drugi nie pamiętam, czy miał Pete. Co było motywem e, części kłótni Ricka i Shane'a w drugim sezonie serialu? Shane nie mógł pogodzić się z dowództwem Rick, Ricka, uważał, że będzie lepszym liderem. To już jedno z takich podchwytliwych pytań. Shane kochał Lori i Carla, chciał traktować ich jak własną rodzinę, ale Rick nie mógł na to pozwolić. Rick miał y, za złe Shane'owi chwilę romansu z, An z Andreą. Uważał, że może to mieć negatywny wpływ na morale grupy. Nie, to na pewno nie. To jest więcej. Rick twierdził, że Carl został postrzelony przez nieuwagę Shane'a, to też nie. Odpowiedź pierwsza i druga są poprawne, odpowiedź trzecia i czwarta są poprawne. Shane nie mógł pogodzić się z dowództwem Ricka, uważał, że będzie lepszym liderem, to na pewno. Shane kochał Lori i Carla, chciał traktować ich jak własną rodzinę, ale Rick nie mógł na to pozwolić. No nie mógł na to pozwolić, bo... Kuźwa. Mi się wydaje, że pierwsza i druga są poprawne, ale... Coś mi nie pasuje ta druga odpowiedź. Shane kochał Lori i Carla, chciał traktować ich jak własną rodzinę, to oczywiście, ale Rick nie mógł na to pozwolić. O, pierwsza i druga są poprawne, tak strzelam. No coś do tego drugiego nie jestem pewny, że Rick nie mógł na to pozwolić, ale dobra. W jaki sposób Carol yy, zdemolowała Terminus, ratując tym samym swoją grupę? O. Wykorzystała wielką hordę zbliżającą się w stronę osady, wysadziła siatkę za pomocą strzałów w cysternę i zakamuflowała się, zabijając przeciwników na dystans. To pasuje. Nieopodal chatki, gdzie Tyrese więził jego, jednego z ludzi z grupy łowców, znalazła wielką skrzynię zaopatrzoną w trzy moździerze, wykorzystała w, w wiadomy sposób. Nie. Udało jej się zakraść do zbrojowni i podczas nocnego zebrania grupy łowców rzuciła im pod nogi dwa granaty, po czym poszła uwolnić swoją grupę. Nie. Numer jeden. Yy, pamiętamy tą akcję. To było coś z Terminatorem, taki mem. Zdjęcie przedstawia e, scenę śmierci Abrahama z komiksowego uniwersum The Walking Dead. Kto ginie w podobną, w podobną, kto ginie podobną śmiercią w serialu? Tyrese, Denise, Merle, Andrea, Rosita, tylko Abraham. Denise. Jakie słowa wypowiedziała Beth do Daryla tuż przed ich rozdzieleniem? O mój Boże, tego nie pamiętam.
Tego na pewno, te, tego naprawdę nie pamiętam. Jedyne, co nam zostało, to nadzieja. Nie możemy po prostu się poddać. Przeżyjesz, jestem tego pewna. Będziesz za mną tęsknił, panie Dixon. Kocham cię. Eee, ja strzelam, że będziesz za mną tęsknił, panie Dixon. Pamiętam jakieś te słowa. I to mi najbardziej podstawia. Kogo przedstawia zdjęcie? Rachel i Eliota, dwójkę naukowców prowadzących badania w podziemnym laboratorium Negana. Nie, ale bardzo ciekawe. Yy, Jackie i Edwina, którzy postanowili oderwać sobie życie w wybuchu Centrum Chorób w finale pierwszego sezonu. To jest to. Ale przeczytamy sobie jeszcze inne odpowiedzi. Odmłodzoną wersję Alfy i Bety nowych antagonistów grupy Ricka. <laughs> Odmłodzoną wersję Alfy i Bety. Nie no, Dawid plus za, plus za naprawdę e, za fantazję. E, nieznanych nam badaczy z laboratorium w Terminus. Nie, Jacqueline i Edwina. Ale Alfa i Beta, no. Któryś z tych postaci w komiksowym świecie The Walking Dead już nie żyje? Michonne, Carol, Negan, Dwight, Rick, Carl. Wszyscy jeszcze żyją. Nie, Carol nie żyje. Niestety Carol zmarła w więzieniu, odebrając... Odebr, od, odeb, ale mam problem, ale będziecie mnie hejcić w komentarzach. Odebrają, od, od, odbierając sobie życie. Mm, dawno nie leciałem na spontanie, ale podobają mi się takie tego typu filmiki, więc y, przepraszam za moje niepo-, niedopowiedzenia i jąkania się, ale wypadłem z sprawy. Dlaczego y, Gregory zatracił swoją renomę w, i posadę na wzgórzu? Społeczności podobała się jego dyktatura, ludzie uważali go za słabego i nieporadnego w spotkaniach ze zbawcami, nie nadawał się na lidera i nie potrafił też zabijać sztywnych, ponieważ uderzył chorą Maggie na oczach wszystkich mieszkańców, ponieważ po kłótni z jednym doktorem na wzgórzu postanowił go wyrzucić ze społeczeństwa. Eee, ludzie uważają go za słabego. Zdjęcie przedstawiono ewakuację grupy Clementine z osady Carvera. Kto zginął podczas przechodzenia przez hordę? Sara i Rebecca, Alvin i Nick, Kenny, Sarita i Carlos, Luke, Sa- Sarita i Carlos zginęli. Jak nazywał się syn Morgana i w jakich okolicznościach go stracił? Miał na imię Dwayne i został ugryziony przez swoją matkę w formie szwendacza, której Morgan wcześniej nie potrafił zabić. Miał na imię Tyler i zachorował na białaczkę. Morgan z trudem zabił go po przemianie. Miał na imię Andrew i został postrzelony przez grupę Negana, co zmusiło Morgana do zemsty. Nie, miał na imię Dwight i został ugryziony przez swoją matkę w formie szwendacza, której Morgan wcześniej nie potrafił zabić. I ciekawostka, swojego yy, syna też nie zabił. On sobie hasa gdzieś tam w formie z zombiaka.
O, i tu jest te zdjęcie, gdzie właśnie yy, Ola zrobiła yy, przeróbkę moją. Bardzo fajne zdjęcie. Co zrobił Negan z jednych ze swoich żołnierzy po tym, jak próbował zgwałcić Saszę, przebywając w niewoli? Spoliczkował go za karę yy, i za karę kazał sprzątać jego apartament przez następne dwa tygodnie. Pochwalił go, wygnał go z osady, zabił go, przebywając jego szy yy, szyję nożem. Żadna z odpowiedzi nie jest poprawna. Zabił go, bo Negan, jak wiecie, nie toleruje gwałtów i ciekawostka, taka wiecie, jak już dotrwaliście do dziesiątej minuty yy, tego filmiku, ciekawostka. Yy, pierwszą ofiarą Lucille, czyli jego baseballu, jest ziomek, który powiedział, że może zgwałcić jedną z kobiet. Był w jakiejś tam grupie, to o tym będzie jeszcze chyba oddzielna seria yy, backstory Negana i tam było, że... Znaczy jeszcze to nie wyszło, ale słyszałem taką wiadomość, że yy, Negan sobie był w jakiejś grupie, ziomek pozwolił zgwałcić jakąś tam kobietę, yy, Negan na to nie pozwolił, wyciągnął swoją Lucille i zatłukł yy, Lucille tego ziomka i to była pierwsza ofiara Lucille. Co Amy miała dostać od Andrei na swoje urodziny? Jej ulubiony komiks, naszyjnik z syreną, kolczyki w kształcie serca, bransoletkę, aparat fotograficzny, zdjęcie rodzinne. Naszyjnik z syreną, ale to nie... Czy to czasem nie był delfin? W komentarzach mi napiszcie, czy to czasem nie był delfin, a nie syrena. Coś mi tak świta, że to był jednak delfin. Jaką bronią posługiwał się gubernator? Colt Python, maczeta, którą dostał od dziadka, Desert Eagle, A K czterdzieści siedem, A U K, FAMAS, M cztery. Nie walczył, miał od tego ludzi. No tu jest pod, przedstawiony gubernator z maczetą, ale jego chyba podstawową bronią był A U G. Tak strzelam. He, strzelam. <laughs> Ale głupi żart, o mój Boże. Dabum. Cs. Dobra. W jakich okolicznościach Rick... Będziecie mnie teraz y, karać za źle wymawiane nazwiska. Poznał się z Darylem. W obozie przetrwałych z Atlanty, po tym jak Rick znalazł Lori i Carla, w więzieniu, gdy pomógł sobie nawzajem oczyścić plac ze sztywnych, w lesie nieopodal farmy, farmy Hershela, znali się od dzieciństwa, tuż przed apokalipsą na posterunku poli- policji. Daryl został złapany przy próbie kradzieży. Nie, w obozie przetrwałych z Atlanty. W komiksowej, w komiksie grupa Ricka napotyka tą postać. Do jakiej grupy ona należy? Don't Move. The Hunters, The Killers, The Whispers, The Walkers. Postać ta nie należy do żadnej grupy. To jest postać oczywiście ze Szeptacz, bo ma maskę z zombie. Ale nie, cieszę się, Dawid, że nagrałeś, że zrobiłeś ten yy, jak najwyżej oceniany quiz przeze mnie, bo pytania są bardzo ciekawe i odpowiedzi też, jak na przykład alfa i beta. Kim jest ta postać? Randy jest jednym z najlepszych żołnierzy gubernatora. Carter, jeden z mieszkańców Aleksandrii, wrogo nastawiony do Ricka. Carter. Martin, kuzyn Maggie i Beth, który grał rolę epizodyczną w drugim sezonie. Dean, lekarz w, lekarz w królestwie, który pomaga Carol dojść do siebie po konfrontacji ze zbawcami. Ta postać mi wygląda na... Ta postać mi wygląda na tego ziomka lekarza z Aleksandrii. Ale takiej odpowiedzi tutaj nie ma. Randy, jeden z najlepszych żołnierzy gubernatora? Nie. To na pewno nie jest żołnierz gubernatora. Carter? Nie. Jeden z mieszkańców, ale... Może on miał na imię Carter? O, o nie, horda Wartaxa ma osiemnaście członków. Nie jakich osiemnaście, ma dwa tysiące dwieście. Yy, Carter, jeden z mieszkańców Aleksandrii, wrogo nastawiony do Ricka. No. On miał na imię Carter? Brat tej blondyny miał na imię Carter? Nie jestem pewny, powiem wam, nie jestem pewny. Yy, która z tych par w serialu była ze sobą najdłużej? Rosita i Abraham, gubernator i Andrea, Rick i Michonne, Rick i Lori, Glenn i Maggie, Sasha i Bob, Daryl i Beth. E, Daryl i Beth nie byli razem. Shane i Lori, Carol i Tobin. E, Glenn i Maggie mają najdłuższy związek w serialu, jak i w komiksie. W jaki sposób król Ezekiel oswoił Shivę? Gdy był mały, razem z rodzicami na wycieczce przygarnęli małego umierającego tygryska. Przed apokalipsą dużo pracował w zoo i uratował ją. Ma niesamowite zdolności porozumiewania, porozum... Ma niesamowite zdolności porozumiewania się ze zwierzętami. Supermoc jednak to nie jest, po prostu przed apokalipsą dużo pracował w zoo i uratował Shivę. Z kim Jane była w ciąży? Z Kenem, z Nickiem, z Carverem, ze swoim zmarłym chłopakiem, z Luke'em. Jane nie była w ciąży. Jane była w ciąży, była z Luke'em. Jak szliśmy z Jane, to ona popełniła po prostu samobójstwo, bo nie wytrzymała tego faktu, że ma dziecko. Co przed apokalipsą robił Glenn? Był sportowcem, grał zawodowo w baseball. Był mechanikiem, rozwoził pizzę, uczył historii. Rozwoził pizzę.
Nostalgiczna scena Look at the Flowers przedstawia Carol, która zabija swoją córkę Sofię w wersji szwendacza. Jest zmuszona zabić Boba, ponieważ został ugryziony. Zabija Lizzie, dziewczynkę chorą psychicznie, która zamordowała swoją siostrę i brała sztywnych za przyjaciół. Zabija Karen, by powstrzymać, by powstrzymać epidemię swojej grupy. Look at the Flowers, jedna z moich ulubionych kwestii w tym serialu. Zabija Lizzie, która zabija, która zabija swoją siostrę i porozmawiała się z zombiakami. Dla jakiej osady służyła jedna z najsypa- najsympatyczniejszych postaci w serii? Jerry. Królestwo, Wzgórze, Sanktuarium, Aleksandria, Woodbury, podróżuje samotnie, nie przepada za ludźmi. Oczywiście jest to postać z Królestwa, bo można brać pod uwagę, że wiemy, bo oglądaliśmy serial, ale że ma charakterystyczny armor yy, z Królestwa, bo armor, jak to było w komiksie zrobione, to są te ochraniacze sportowe, a Królestwo ma osadę w szkole. Oni po prostu mają dużo takiego sprzętu, dlatego się tak ubierają. Kto po śmierci Lori przejął matczyną obowiązki nad Judith? Carol, Maggie, Michonne, Beth, ktoś inny. Beth, to była Beth. Z którego sezonu pochodzi to zdjęcie? Z pierwszego, z drugiego, z trzeciego, czwartego, piątego, z szóstego. Mamy Shane'a, który jeszcze żyje, mamy T-Doga, mamy Lori, więc to jest drugi sezon. Z kim pod, w kim podkochiwał się Carl? W Enid, w Beth, w Sofii, w Maggie. Podkochiwał się, wydaje mi się, że w Enid, bo to jest jego pierwszy taki związek. Yy, związek. I to jest postać Carla z yy, serialu. W komiksie bym dał, w, że z Sofii, bo oni byli razem zamiast Enid. W którym odcinku ginie Hershel? O! Hershel ginie w czwartym sezonie, to jestem pewny, ale nie wiem, czy w odcinku dziesiątym, czy w odcinku ósmym. Eee... Ósmy to jest koniec... Ósmy to jest koniec pierwszego sezonu. To jest przedstawiona w jego zombie, zombie wersja. Więc zombie wersja mogła zginąć w dziesiątym, ale Hershel zginął w ósmym. Dlaczego Eugene został zabrany przez Negana? Ponieważ Negan chciał wykorzystać na nim eksper- wykonywać na nim eksperymenty, ponieważ stworzył nabój dla Rosity, która próbowała zabić Negana, ponieważ uznał go za dobrego żołnierza, Eugene nie został zabrany przez Negana. Ponieważ stworzył nabój dla Rosity. Rosity, Rosity.
Narzędzie tortur skonstruowane przez gubernatora było przeznaczone dla Andrei, ponieważ w ostateczności zdradziła jego osadę i dołączyła do Ricka. Tej sceny nie kojarzę w sumie. Milton, ponieważ zdradził gubernatora i nie dał rady znaleźć leku, który uratowałby jego córkę. Michonne, ponieważ zabiła jego córkę w wersji sztywnego i stracił przez nią oko. Merla, ponieważ zdradził i zdemolował razem z bratem jego osadę. Ricka, ponieważ gubernator miał go za największego wroga. To była... To, ta scena jest przeznaczona dla Michonne. W którym roku powstał komiks The Walking Dead? Ło! Tego nie wiem. Z ręką na sercu, z ręką na sercu się przyznaję, że nie wiem. Wydaje mi się, w dwa tysiące dziesiątym powstał serial. Czy w dwa tysiące dziewiątym powstał serial? Nie, tutaj strzelam, że w dwa tysiące siódmym, w dwa tysiące trzecim. Jedna zła odpowiedź. Tu przyznam się, przyznam się z ręką na sercu, że nie wiedziałem. Kim okazali się by być ludzie, którzy przyjęli grupę Lee i Clementine na farmę? Złodziejami, gwałcicielami, kanibalami, sadystami, pedofilami, kanibalami. Dlaczego Kenny nienawidził Bena? Ponieważ handlował z bandytami i był pośrednio winny śmierci jego rodziny, ponieważ nie pomógł mu w kanałach, co spowodowało śmierć jego żony, yy, ponieważ postrzelił Carley, ponieważ przez przypadek przyciągnął do grupy Hordy. Tak, ponieważ handlował z bandytami i był pośrednio winny śmierci jego rodziny. Jakim zwierzęciem posiła, posiliła się Enid w jednym z odcinków szóstego sezonu? Kotem, kurą, żółwiem, psem. To był żółw. Pamiętam te memy. Kogo e, odnalazł i ocalił Dale na początku apokalipsy? Już myślałem, że nie wiem, ale przeczytałem sobie odpowiedź. T-Dog, braci Dixon, Shane'a, Amy Andrea, Carol, Sophia i Eda, Jima, Jima i Jack Quinn. Jack Quinn, tak? Jack Quinn. Amy Andrea. Bo on miał relacje z nimi takie najbliższe. Na czym najbardziej zależy Dwightowi? Na przetrwaniu, dlatego jest oddanym żołnierzem Negana. Na Sherry, ponieważ bardzo ją kocha. Na Darylu, ponieważ dręczą go wyrzuty sumienia po tym, co mu zrobił. Na Sherry, bo to jest jego miłość. Jak nazywali się więzio- więźniowie, na których grupa Ricka trafiła na początku trzeciego sezonu? Thomas, Axel, Kurt i Dryblas, Michael, Ted, Marcos, Axel, Thomas, Axel. Wiem, że to był Oscar, to jest Axel, to jest Rick.
Dryblas. George Mark Creek. Eee, będzie Oscar. Pamiętam, że to jest Oscar, to jest Klątwa Czarnych. Jak Negan ukarał Ricka za to, że zabił mnóstwo jego ludzi? No, co jak co, ale to powinien każdy znać. Zabił Glena i Abrahama, zabił Rositę i Daryla, yy, odciął Carlowi rękę i, i oświadczył, że będzie zabierał co tydzień dwadzieścia pięć procent zapasów z jego osady i uwięzi Maggie. Zabił Glena i Abrahama, postraszył Ricka, że odetnie Carlowi rękę i oświadczył, że będzie zabierał co tydzień połowę zapasów z jego osady i uwięził Daryla. Zabił Eugene'a i Aarona, odciął Darylowi rękę i oświadczył, że będzie zabierał co tydzień siedemdziesiąt pięć procent zapasów jego osady i uwięził Saszę. Zabił Maggie i Michonne, postraszył Ricka, że odetnie Carlowi rękę i oświadczył, że będzie zabierał co tydzień trzydzieści procent zapasów z jego osady, uwięził Glina, Glena, zamknął wszystkich w niewoli. Zabił Glena i Abrahama. Jak nazywał się sztywny, którego Rick musiał pokonać, na, e, pokonać, by zdobyć lojalność złomiarzy? Edgar, Ronnie, Winslow, Dev, X Walker, <laughs> Fred Winslow. Bo robiłem też o nim odcinek, więc jest dobrze. W serialu po śmierci Lori i Jesse Rick na, związuje się z Michonne. To jest jej odpowiedniczką w komiksie. Carol, Maggie, Andrea, Rosita. Rick po śmierci Lori jest w komiksie singlem. Jest e, z, był z Andreą. Kim dla Tyresa była Karen, którą spalono, by zapobiec rozprzestrzenianiu się wirusa? Partnerką, matką, siostrą, kuzynką, przyjaciółką. Była mu obojętna. Była jego dziewczyną. Dlaczego Michonne chodziła z dwoma sztywni- sztywnikami na łańcuchu? Dla kamuflażu był to jej mąż i przyjaciel, dla kamuflażu był to nieznajome, nieznajome jej osoby, ponieważ y, było to jej hobby. Bardzo... Y, tutaj się zatrzymamy trochę. Napisie się i... Bardzo się zawiodłem, że y, ona z tymi szwendaczami nie chodziła tak długo. Twórcy The Walking Dead mają to w swoim serduszku, że nie lubią wydawać pieniążków na efekty komputerowe, a jak już wydają, to jak wiemy po niektórych odcinkach są strasznie słabe, dlatego te szwendacze tak szybko zginęły. Dla kamuflażu był to jej mąż i przyjaciel. W jaki sposób Negan wybierał ofiarę dla Lucille i dlaczego nazwał tak swoją broń? Wyliczanką, a nazwa Lucille pochodzi od imienia jego zmarłej żony. Wyliczanką, a nazwa Lucille pochodzi od imienia jego zmarłej siostry. Wybrał osobę według niego najbardziej groźną, a nazwa Lucille pochodzi od imienia jego zmarłej córki. Pozwolił Dwightowi wybrać ofiarę, a nazwa Lucille pochodzi od imienia jego zmarłej żony.
Pozwal, pozwolił wybrać Simonowi ofiarę, a nazwa Lucille pochodzi od imienia jego zmarłej babci. Oczywiście Lucille jest e, imieniem jego zmarłej żony, która zmarła na raka i wybrał ofiarę przez wyliczankę. Jak nazwała się liderka złomiarzy, którą y, ostatnie, ostatecznie zdradziła grupę Ricka? Julia, Janice, Judy, Jolie, Jana, Jadis. To jest Jadis. Co się stało z Judy po drugim ataku gubernatora na więzienie? Zginęła, została uratowana przez Beth, została uratowana przez Carla, została uratowana przez Tyrese'a, została w ukryciu z Glennem, po czym ruszyła z nim w drogę, została uratowana przez Tarę, została uratowana przez Tyrese'a. Kto nauczył Daryla umiejętności tropienia? Ojciec, Merle, wujek, sam się nauczył. Daryl nie jest tropicielem. Merle go nauczył tych umiejętności. Od kogo Carol dowiedziała się o śmierci Glena i Abrahama? Od Ricka, od Daryla, od Ezekiela, od Morgana, od Maggie. Carol jeszcze o tym się nie dowiedziała. Od Morgana. Bo Daryl jej nie powiedział. Kim jest ta postać? O, kuźwa, Garrett, lider grupy, grupy łowców. Hit, jeden z żołnierzy Aleksandrii. Jeff, zaufany żołnierz gubernatora. Roger, kolega Tyrese'a z, z czasów liceum, występujący w roli epizodycznej. Marcus, jeden z kuch kucharzy Negana. Eddie z, Eddie z Tekkena. Nie no, odpowie odpowiedzi są przezabawne, znaczy przezabawne. Odpowiedzi są tak bardzo zmyślne, pomyślane, że to jest głowa mała. Mi się podoba. To był Hit, jeden z członków żołnierzy Aleksandrii, który zniknął, bo nagrywa inne filmy, chociaż w komiksie bardzo fajną rolę pełni. W którym sezonie można po raz pierwszy spotkać postać Tary Chambler? W sezonie pierwszym, drugim, trzecim, czwartym, piątym, szóstym. Ona jest od czwartego sezonu. Też się zdziwiłem, że ona jest tak, występuje w tak dużej ilości odcinków, a to już jest czwarty sezon. Kogo uratował Abraham po ataku sztywnych podczas pracy budowli w Aleksandrii? Francis, Tobina, Daryla, Rositę, księdza Gabriela, Saszę. Francis. Gratulacje, spisałeś się na medal. Twój wynik to czterdzieści dziewięć na pięćdziesiąt. Jesteś prawdziwym fanem uniwersum The Walking Dead. Tak trzymaj. I tylko y, prawdziwy fan y, uniwersum The Walking Dead nie wiedział jednego pytania. W którym roku powstał komiks The Walking Dead? W którym roku? Nie wiedziałem, w którym roku, ale teraz zapamiętam, w dwa tysiące trzecim. Dziękuję za, da, dziękuję Dawidowi za stworzenie tego quizu, dziękuję Oli za y, stworzenie tej przeróbki. Ja dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka i za zostawienie łapki w górę, jeśli to zro-, zrobiliście, i za subskrybowanie tego kanału. I Bardzo podobał mi się ten odcinek, mam nadzieję, że wam też. Przepraszam za te problemy na początku, ale już dawno nie nagrywałem filmiku bez scenariusza. Więc yy, dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, cześć i do następnego.
Cześć.